Nagrywam dzisiaj drugi film. Tam coś się stało. Co to są za piłki? Tam coś się stało w nagraniu. Możecie tam zobaczyć i trudno było to zrobić. I musimy teraz zrobić od nowa. To jest... Ja już to robię. O, dzisiaj będzie chyba ten film, nie wiem o której godzinie, ale chyba jak mi się skojarzy, która jest. O 18 będzie ten film, dobra? Muszę dać ten film na YouTube. Tamten film był wczoraj. I nie zobaczycie tego filmu. Ale mogę dzisiaj go dać. Wczoraj zrobiłem ten film, a teraz muszę zrobić to jeszcze raz. Dobra, najpierw nie jadę nad wodę. Oj. Czekaj. Możecie się śmiać, pozwalam. Najpierw jadę nad wodę. Nie, najpierw nie jadę nad wodę, tylko idę do sklepu. O tam. Czekajcie. Do tamtego sklepu. Do tego. Dobra, widzowie. Dobra, to idziemy. Zobaczycie to za sekundkę.
Ale ja muszę zrobić strój ducha.
Dobra, idzie.
Bo jeden jest strój ducha takiego.
Czekajcie.